Hej, oto czwarty odcinek M jak MovieStarPlanet. Jest ze mną.
Kokce.
Tak, i od razu was przepraszam za to, że no nie nagrywałam, znaczy musiałam się ogarnąć z tym kontem w ogóle. Tak, udało mi się od koleżanki, od Blondi Roksi. Pozwoliła mi, tak jakby dała mi to konto z 10. levelem, no i sobie zrobiłam wczoraj VIPa na miesiąc i postanowiłam nagrać. I tak szczerze ukradli mi to konto i żałuję. A mojej siostrze odzyskała konto. Nie będę teraz wchodziła tak. To co będziemy dzisiaj robić?
Nie wiem, a co chcesz robić?
Śpi, zamknij oczy.
U ciebie słychać muzykę.
Wiem, bo napisałam, że jestem fanką Reziego, ten sad boy, coś tam. O, jeszcze zmienię status.
Kto? To jest pan Komreziego? Ty?
My agry. No nie przeszkadzaj mi, bo piszę.
Jezu. <laughs>
I wiecie o tym, że jak zawsze będzie słychać nas, moich rodziców na przykład.
Ej, chyba net mi padł. Ej, możliwe, że nas zaraz rozłączy, bo chyba mi net padł.
No to będziemy dzwonić, tak. Będziemy dzwonić na ten. To co będziemy robili?
Nie wiem, nie wiem. Ja się właśnie przebieram, tylko trochę mi się zacięło. I chyba rzeczywiście.
A ty ciebie nie mam. Nie widać cię. O.
No to może net mi padł? A teraz mnie widzisz? Czekaj. Ja ciebie też nie widzę.
Pozdrawiam, Liv 342. 342. Czy nie widziałam to. Ciekawe co on. No niech mi tego nie wysyła, no bo ja...
O, ja siebie widzę.
O, to jest ładne. To mam... Ciekawe, czy ja dodałam jakieś zdjęcie. Nie, nie chcę. Nie mam żadnych zdjęć.
Ej, fajnie by było, jakby na następny tydzień wyszedł tydzień unikatów, no nie?
No.
Fajnie by było. Ja bym chciała mieć unikaty. Ja się dzisiaj zamieniłam z takim gościem unikat za unikat. Bo ja dostałam jakiś unikat od jakiejś dziewczyny.
Zadbać o swoje ubrania. Odkryj wyjątkową pielęgnację dla Twoich ubrań.
Soft Dollars. Ekskluzywny płyn do płukania z cennymi olejkami zapachowymi.
Ładny jest, raczej to chyba z neta.
Nadaje ci lekkość.
Co?
Zmysłowo pachnie.
Ej, nic mi się nie chce
Zdjęcie z neta.
Rozpieścia wszystkie twoje zmysły.
wczytać. Ej.
Novosilane Soft Dollars.
Ładne włosy.
Wyjątkowa pielęgnacja dla twoich ubrań.
To... Bip na rok.
Muszę relognąć. W razie czego to się nie zdziw, jak nas rozłączy.
Okej, okej.
Bo trochę...
Wieczorem... Dzisiaj będziemy tylko gadać, tak.
No, w sumie...
Ja tak ciągle opróżniam skarbonkę. Ciągle. Mam kilka famy, a opróżniam, no ale 9 to nie będę opróżniała.
No wiem, ja też
Nie mogę uzbierać. Boję się, że jak skończy mi się VIP i nie uzbieram.
tak robię. To jest takie przyzwyczajenie takie tego otwierania, nie?
No. 9 famy muszę otworzyć. Nie no, muszę otworzyć.
Ej, mi brakuje 4000 do następnego levelu i nikt mi nie chce pomóc.
Tu różne wzory podków.
Patrzcie, to jest taki ładny zestaw. Aby zazdrościć będziemy.
Na Dzikim Zachodzie trzeba było robić podkowy.
Tak, ściągnęłam go. Jakby coś ściągnęłam, ale bardzo mi się podoba.
Nie było odlewane, nie przyjeżdżały gotowe do sklepu, tylko trzeba było je dokonać z czegoś.
Przyznaję, ściągnęłam.
Z takich kawałków metalu najpierw trzeba było wykuć odpowiednią podkowę, albo z takiego kawałka już tutaj z tym i potem się wyginało na miarę konia.
Ściągnęłam, tak, ściągnęłam, przyznaję. To też ściągnęłam, bo to też ładny zestaw, tak.
Koniki mają buty na miarę.
Bo musiałam. O, to też ściągnęłam, bo ja tak ściągam, dlatego że to takie ładne niektórzy myślałem kolory, ale czasami ściągam.
Teraz można kupić rozmiary różnych podków, zależnie od długości kopyta. Natomiast kiedyś dobry kowal mógł dziadek na miarę strzelec bądź na miarę potrzeb konia.
O tak, i ktoś mi napisał. Tak, hej, ty, zapraszam na mój kanał Daniel Mysypy, sub, likerkom, wszystko.
Czasami coś jest nie tak z kopytem, można skorygować. Czasami są jakieś szczególne potrzeby, żeby podkowa dawała opór, czepiała się o coś, wbijała się,
O właśnie, ja pozdrawiam Sweetboya.
No i mi przeczyta.
nie tak jak mamy łańcuchy na opony albo opony zimowe i letnie w zależnie od potrzeb, opony terenowe, opony na błoto, opony na kamienie.
Bo ja mu mówię, że jego pozdrowię w odcinku, pozdrawiam i tak zapomina, nie?
Dokładnie to samo robił kowal i
Pozdrawiam go.
Tak, to macie tutaj właśnie na jego kanał, tak, właśnie, Daniel Mysypy.
rozmiarów może być wiele, natomiast fasonów też bardzo wiele.
Ej, potem mi napiszesz jego kanał na Skype'ie. Bo ja zapomnę.
Belonie. Blondi Roksi, okej.
Napijmy się. Oliwa to tak dużo robi.
Kratkuję, nie lubię kratek na mysypy.
Panu wolno w pracy?
Też nie lubię.
Jesteśmy w Teksasie, każdemu wszystko wolno w pracy. Zaraz, drugi raz ta sama rączka. <laughs> Babu Becker i mikrofon też i będzie dźwięk z początku za chwilę. Now, how many breaks should we do in Texas? Oh, I translate that part.
Pomylił się. <laughs> Muszę się napić.
Jak to zrobić, bo po polsku to tak zaczął i robi, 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 aż skończy, tak?
Na odcinku będę piła.
I potem się ludzie rozchodzą do domu, nie pamiętają żadnego społecznego, żadnej przyjaźni, a tu w Teksasie w pracy są przerwy socjalizacyjne.
Oglądałeś ten odcinek SKKF, że pił w słoiku?
I nie chodzi o socjalizm, tylko zaprzyjaźnianie się z drugą osobą.
Oglądałaś? Przerwało nas, no, no fajnie.
How many breaks should we take to do it the Texas way?
No.
Ważne, żeby
I dlatego wszystko się zacięło.
Musiałam się dodzwonić do koksy, dlatego że jej neta przerwało, no.
Ale patrz, chcę pokazać miejsce.
Klub VIP. Pozdrawiam wszystkich moich naj.
Jeszcze zobaczymy, kto będzie.
Jego już pozdrawiam.
Wracałem do siebie, nie was, Boże biedne.
Wolce 12. Tutaj zacina.
Ochronę i treningi. Treningi, szefie? Tak jest, się wykuje, będzie gotowy do walki.
Nie będę pozdrawiała.
Zegar tyka, chłopcy.
Dobrze. To ja dzisiaj was przeprosiłam i w ogóle zapraszam na to konto.
Rozpoczynamy operację. Tam to jest i co robi?
Na to konto. No to ja się żegnam. Pa, pa. Do zobaczenia w piątym odcinku.
To jest mini poligon, na którym szkoli się
Co, już kończysz?
Pożegnaj. A to nie. No, pożegnaj się.
Tak.
Możecie się z nim pobawić, ale na własnej zmianie, jasne?
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Na moim kanale.
Albo na moim. <laughs> To pa, pa.